Oglądaj dalej, żeby nie przegapić poprawnej wymowy połączeń w języku chorwackim. Pierwsze to S I, które czytamy nie jako si, tylko jako si, na przykład w słowie sin, czyli syn.
Sve će biti u redu. Ti si moj sin.
Kolejne połączenie to C I, które czytamy jako nie ci, tylko jako ci. Pamiętaj o tym, że but to nie cipela, a cipela.
Ili kupnja novih cipela, ali pretpostavljam da sad nisi željan štikli.
Natomiast Z I czytamy jak zi, a nie jako zi. Dlatego też słowa zima nie przeczytamy w ten sposób, tylko przeczytamy je jako zima, mimo że piszemy je identycznie jak w języku polskim. E, przykładem e, może tutaj być chociażby słowo penzja też, czyli emerytura.
Čak i u penziji. U penziji pogotovo.
Powodzenia w nauce, a cały odcinek jest na kanale na YouTubie.